Znowu witamy się skąd? Z Protaras.
Tutaj to tak, takie mam sko- skojarzenia czasami w jakichś westernach, wiesz.
Dlaczego?
Cisza, ktoś wjeżdża i drzwi od salonu tylko trzeszczą.
Z sali wychodzi.
Tak, i nigdy, wiesz, nie wiesz, gdzie kto się czai i kiedy cię stuknie.
Mm.
W lewo? Czekaj.
Nie, czekaj. Nie, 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 prosto, prosto.
Jeszcze.
E, więc, więc tak, no.
Bardzo podobny był ten.
A nie jedziemy po tą wodę?
A, właśnie, to do góry.
No.
Woda jest tutaj do góry, w sensie Lidl jest tutaj.
Tak. No to w ogóle nie widziałam innego sklepu, szczerze mówiąc. Otwartego.
A no fakt.
Podobało mi się dzisiaj przy tym, na tej plaży.
Nissi?
Nissi, no.
Nissi jest ekstra, tak. To pewnie tam wrócimy, nie?
I w sumie jakbym teraz miała sobie wyobrazić, że wracamy tutaj na przykład z dziećmi, co jeżeli to miała być ta Ayia Napa właśnie gdzieś w pobliżu tej plaży, to okej.
To Nissi.
To dzieciakom by się podobało na pewno.
Tak. No.
Skąd ja mam ten kaszel dzisiaj, to nie wiem.
To jest właśnie instrukcja, jak się jeździ pod prąd.
Na parkingu to nie ma dużego znaczenia.
Doesn't matter.
Czekaj, czekaj, ty weź to.
Okej. Okay.
Zostawiam tu tylko jedną.
Tak, wszystko zostawiamy, klucz bierzemy. No i wio. Co mu nie pasuje?
A wyłączyłeś to?
Tak. On coś się gubi, wiesz? Z tym kluczykiem też.
No, bateria może.
Teraz wprawdzie... Ua. Słucham? Tak, tak.
Kolejny wychylacz.
Tak, czyli jednak.
Sprawdzam, czy dobrze siada.
No szkoda, że wczoraj zapomnieliśmy o tej wodzie.
Rodzinka z Polski robiła sobie, widzisz, zakupy. Normalne, żarciowe.
Co ty gadasz? To tak można na wakacjach?
Musimy się pytać. Jak to tak?
Nawet w Dubaju, pamiętasz? Na basenie. Jak ludzie chodzili do...
Mhm.
Zresztą Polacy też.
No ale wszyscy.
Chodzili tak, do sklepu i z światami przychodzili.
Ale anonimowo w internecie to skandal.
No, wszystko widać. W sensie nie ma, nie ma sensu.
To czas tak myślę sobie, że no teraz na przykład z dziećmi jakbyśmy przyjechali na ferie, no to raczej rozczarowanie, nie?
No.
No bo z basenu tak nie skorzystają, bo jeszcze trochę za chłodno. Wewnątrz ten basen, no jak się trafi, może lepszy, to lepszy.
Yy, czekaj.
No tutaj w lewo.
Yy, tak. Dobra, wiem.
Robić tu za bardzo też z nimi nie byłoby co. No nie?
Mm, no tak, no musiałby być basen jakiś, żeby miały tak jak w Dubaju, tak? Że dobra, gdzieś pójdziemy, ale później basen, tak?
Mhm.
Żeby, żeby była przyjemność taka czysta.
No.
I Władka dzisiaj ostatnio fryzjer zapytał.
No.
Czekaj, gdzie to było?
Prosto, prosto.
Nie tutaj.
Nie. A co?
Yy... A, nie, nie, nie tutaj. Spytał go, co ci się najbardziej w Dubaju podobało.
No.
Basen.
Basen, no pewnie, że basen. Szczególnie, że oni lubią w ogóle na basen chodzić, więc
No dobrze się czują w wodzie, to, to widać i bardzo się, dobrze się tym bawią.
bardzo. Więc basen, czy, czy, czy morze, czy no generalnie woda jest im potrzebna, żeby było fajnie. Mm. Tak. Nawet na tej Sardynii, jak byliśmy i w sumie nie było takiego wielkiego kąpania, no bo właśnie a to padał <laughs> deszcz, a coś tam i ta pogoda nam tak wtedy nie siadła.
No.
To one i tak się najlepiej właśnie bawiły na plaży, nie?
No.
Przynajmniej jak się mogły wytytłać w tym piachu.
Tak. Ciekawe, czy ten mały Suzuki, czy on ma tańsze od tego. No w ogóle to podoba mi się to Suzuki. Jako taki bzynio mały.
Nie wiem, czy to jest kwestia ceny.
Dobra, żebym znowu nie przejechał. Tutaj.
Mhm. Dzisiaj w ogóle więcej ludzi, więcej samochodów tutaj widać.
No.
No muszę tutaj, nie?
<coughs> Tak.
Chociaż to będzie średnio wygodne.
No ja sobie dam radę, jakby co.
Wiem, wiem. Patrzę, czy tam nie ma czegoś wolnego. Nie, chyba nie.
No.
Alright. Cyk. Klucze. Ciach, kable weźmy. Bauer Punk. Co? No to przyda ci się może leżenie na, na słońcu.
Jak zwykle już
Może być kawka.
Tak. Poproszę. Nie, woda, woda, woda.
Kawka na dole, czy kawka... Aha, woda najpierw, dobrze.
Wody mi trzeba.
Myślę, że oni mają problem z wodą. Water shortages.
Oj.
Co to za język przy tutejszy, nie?
No. Język?
Tak.
Nie grecki jakiś? Albo ten ich?
Nie mogłem się wsłuchać.
To była bardzo udana wycieczka. Nie zapomnę <laughs> nigdy. Proszę, idź pierwszy.
Grazie, signora.
Piękna była to wycieczka, nie zapomnę jej nigdy. <laughs> On to tak powiedział właśnie. Piękny był to rok, nie zapomnę go nigdy.
No więc
A czego sobie życzyć? Hmm. <laughs>
te wózki to mam wrażenie, że stoją w tym miejscu cały czas. Oj, to będzie problem, duży problem.
O! Już.
<laughs> Dziękuję.
O, ja jeszcze mogę.
Proszę, idź pierwszy.
Dziękuję. Oj. Gazowana woda. Nie może być.
Może, może, może.
Zaraz zobaczymy, czy tutaj klimat się ociepla, czy oziębia. Oziębia.
Ja muszę ręce umyć, bo normalnie przylepię się zaraz do czegoś.
O, będzie ci smakowała. Robimy sobie kawę tutaj, czy nie?
No, teraz. O, wreszcie dobra woda.
Hmm. Gdzie mój telefon?
Ja już teraz.
Schowałaś go gdzieś, nie?
Proszę.
Badass. Co?
Wziąć?
No. Czy my teraz przerywamy ten cykl? Yy...
Jaki?
Będziemy jeszcze jechali dzisiaj? Będziemy, nie?
Nie wiem. Nie wiem.
No bo nie wiem, czy się śpieszyć z... Iść na ten, no jakiś leżak, poleżeć. Ja to, bo jeszcze na tą siłownię chcieliśmy iść, nie?
Ja to chyba mogę zapomnieć o siłowni.
Tak?
No.
No to szło.
<laughs> Ja się nie mogę przecież skłonić do podłogi.
No to dobra, no jeśli...
Tylko nie wiem, czy tego nie powinno się jednak rozchodzić. Nie wiem. No w każdym razie, a wyschły trochę te spodnie?
W ogóle.
No, tego się bałam.
Co mam, <laughs> oprócz tego, że kawą zalane, to jeszcze tą, wiesz, tymi kroplami słone, to też jest przecież, tam byłem cały mokry.
Tego morza. Super. Trzeba było w Lidlu sprawdzić, czy nie ma portek jakiś.
Super.
O, byliśmy przed chwilą. Bo to chyba jest jedyny czynny sklep, otwarty taki sklep.
Ale spokojnie, to mam słów.
Do tego.
Tak. Do tego. Tutaj sobie robię kolejeczkę już.
A wiesz, że, bo tu nie ma słońca z tej strony. Mamy, po prostu przegraliśmy z tymi stronami, bo dali nam z tej gorszej pokój. Bo z tej drugiej tam byłby, byłoby słonecznie cały dzień praktycznie.
I teraz mają słońce.
Dobrze mówię?
No.
Tak, rano było słońce i teraz też jest słońce. No, lipa, lipa. <clears throat> No nic.
Nic czy wszystko?
Albo wszystko.
No właśnie. E, opaliłem sobie te, czy nie?
Nie widzę nic takiego, ale nie jestem może...
To dobrze. Bo nie zdjąłem.
Ja generalnie mało widzę, także nie, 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 nie przyzwyczaję się do tego, co powiedziałam, bo...
Nawet na, na chwilę.
<laughs> Jezu, jakie te szyby są brudne.
One są tłuste od tej soli jeszcze.
Mhm.
Także tego.
No tak. <laughs> Coś tam jeszcze widać. Może widać. Oj. No dobrze, bo by, by się przydało podłączać to wszystko.
No tak próbuję właśnie.
Mm. Ale do ładowania też, wiesz? Ale to mój telefon. Dobra, to za chwilę. <coughs> Skąd ja mam ten kaszel? Nie mam się męczyć dzisiaj cały dzień.
Cyk. I cyk.
No i co?
Dobra.
Tutaj kolorki też są wcale nie takie brzydkie. Też jest blue.
No, ale to chyba nie takie blue, no nie?
No niby nie, no.
No tam dalej jest takie blue.
Nie no, wiesz. Możemy teraz dyskutować o odcieniach tego niebieskiego. No tak czy siak to też jest ładnie. No to tylko tyle chciałam powiedzieć.
Zaraz wracam.
Co nie? Tak myślałam, że z tymi spodniami to wcale nie będzie tak lekko. Tym bardziej, że sporo w nich wody zostało. No nic. No to tego.
Zaraz tutaj będziemy kombinować, co dalej. Czy robimy sobie jeszcze dzisiaj jakąś wycieczkę, czy nie. Jest jakiś wstępny plan na jutro na wycieczkę, ale to też jeszcze musimy omówić. Mm. No, podjąć jakieś decyzje. Jutro jeszcze mamy normalnie samochód do wieczora. Mm, no a pojutrze wracamy do domu i bardzo dobrze, w sumie cieszę się. I to jest bardzo dobra długość pobytu na taki, na taki strzał. Mm. No z takimi założeniami, jakie mieliśmy, to, to ten, ta, ta ilość dni jest wystarczająca. E, jeszcze chciałam tutaj przy tej okazji wrócić do tych napojów, o które pytałam wcześniej. Zapytałam, czy, czy wy, jakie tam macie doświadczenia. Czy kupujecie też takie wakacje w tej formule z, ze śniadaniem i z obiadu kolacją? U nas to był pierwszy taki raz, kiedy zdecydowaliśmy się na coś takiego. Ogólnie uważam, że to ma, ma sens. Wiedzieliśmy oczywiście o tym, że te napoje zawsze są dodatkowo płatne, natomiast ja szczerze mówiąc nie spodziewałam się, że woda jest tak wydzielana, czy będzie tak wydzielana. Bo to, że kawa, że herbata, że jakiś tam alkohol, no to jest oczywiste było dla nas, że <clears throat> będą to napoje dodatkowo płatne, bez względu na to, czy to będzie podczas kolacji, czy, czy tak po prostu, ale jednak mimo wszystko, no to woda, no wiecie, to woda to <laughs> właściwie jest um, u nas w Polsce bardzo często rozdawana e, przy wynajmie gdziekolwiek pokoju w hotelu, no nie?
No.
Także tak, no. Pogadaliśmy? Pogadaliśmy.
Uszanowanie.
To narka.